A tu, kochani, witam Was serdecznie. Zagościły jeszcze u mnie nowe firmy, które też są piękne. Bardzo mi się podoba reklama z panem Arnoldem Schwarzeneggerem. Piękne reklamy są tej firmy. No i sprzęt również jest bardzo fajny, też wysokiej jakości. Przyjemnie się pracuje, korzystając z tego sprzętu. Tu również jest czuć wielką przyjemność z pracy przy tego typu sprzęcie. Jest piękne przesłanie, zrób to sam. No to jest piękne przesłanie do bardzo dobrego sprzętu. Również tak samo fajny jest. No i już Parkside to już jest całkowicie marka oryginalna tego sprzętu. Tam Wam pokazałem bardzo piękne kopie Black Deckera, bo oryginalny Black Decker kosztuje około 1000 zł. A to były kopie, bardzo piękne kopie oryginału. Tam była tylko jedna wiertarka mojego taty, ta niebieska. To był jedyny oryginał wśród bardzo pięknych kopii Black Deckera. A tu mamy już po prostu oryginalne marki firmy Parkside z bardzo piękną, świetną reklamą z panem Arnoldem Schwarzeneggerem, co jest w przesłaniu zrób to sam. I to jest fajne, zrobić coś samemu z wielką przyjemnością i czerpać z tego przyjemność, po prostu robiąc po prostu coś fajnego. No i natomiast tu właśnie bardzo ucieszył mnie ten zestaw, bo myślałem wtedy o zwykłej wiertarce, a tu po prostu za nieduże pieniążki, za 200 zł, taki piękny zestaw jeszcze do tego wkrętów, bitów, nawet miarka, no wszystko jest. Wszystko jest tak na ekstra, super, mega tip top, jak to się mówi, malinka. No, że to jest wielka przyjemność robić świetnym sprzętem, dużo fajnych rzeczy. Zrobić coś samemu po prostu, zrobić coś samemu i mieć z tego radość, że coś się zrobiło, prawda? No. No i to byłoby na tyle, troszkę czasu upływa, muszę brać się dalej do dzieła, wszystko porobić na perfekt, na ekstra, żeby było super. Być może, że będę rozmyślał na półeczce, będę musiał jakąś półkę specjalną zrobić do tych narzędzi, bo tych narzędzi przybyło. No i dlatego one się już ledwo mieszczą na tej półce, w której się znajdują. No, że może coś jeszcze wymyślę i zrobię fajną półeczkę na narzędzia. No dobrze, kochani. Hejka, jak będę robił półkę i zrobię, to też wam pokażę, też się z wami podzielę, jak to u mnie jest, jak to mi wyszło, jak to jest w moim wykonaniu. No dobra, no to hejka, siema, pa.